Radny Arkadiusz Werelich opublikował w, w jednej z gazet prowokacyjny tytuł Marki sponsorem powiatu wołomińskiego. Co pan o tym sądzi? Artykule oczywiście, nie o radnym Werelichu.
No, artykuł mówi nie tylko samym tytułem, ale również faktami i liczbami. Sam temat nie jest dla mnie nowy, bo już jakiś czas temu na, na, na blogu umieściłem dokładnie w podobnym duchu wpis, który sugerował bądź wskazywał na to, że miasto Marki płaci dosyć duże podatki na rzecz powiatu.
Tak, proszę Państwa, ja tutaj mam wykres z artykułu radnego Werelicha, gdzie rzeczywiście Marki są na trzecim miejscu, jeśli chodzi o miasto, które wkłada pieniądze do budżetu powiatu wołomińskiego. Natomiast, proszę Państwa, na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o wydatki powiatu, powiatu wołomińskiego na rzecz poszczególnych gmin. No, Panie Piotrze, jak Pan skomentuje te, te dwa wykresy?
No, różnica między tym, że jesteśmy jako miast, mieszkańcy trzeci w płaceniu, a ostatni w otrzymywaniu, no, mówi sama za siebie. To jest dosyć no, niedobra sytuacja dla mieszkańców.
A ja się z tym nie zgadzam, Panie Piotrze. To jest dla mieszkańców może niedobra, natomiast jest to idealna czy bardzo dobra e, sytuacja dla, dla naszych radnych powiatowych. No, Panie Piotrze, jesteśmy na dnie, muł i wodorosty. W tej chwili możemy się już tylko odbić z ostatniego, przynajmniej na przedostatnie miejsce. Niech nasi radni powiatowi pokażą, że walczą.
Co mówią te liczby? Otóż to jest tak, jak dawno temu, za czasów komuny odbywało się handle między Polską a Związkiem Radzieckim. Tak, że,
A to Panie Piotrze, to chyba Pan zna to z, z opowiadań, bo raczej jest Pan za młody, żeby e, pamiętać czasy komuny.
no to znaczy, to może za chwilę skończę anegdotę. Mianowicie Ruscy, mów, nie, Związek Radziecki mówi tak, że my od was weźmiemy węgiel, a wy nam za to dacie jeszcze okręty.
I co? I uważa Pan, że tutaj tak samo my daliśmy Wołominowi, tak daliśmy do powiatu wołomińskiego pieniądze, a oni nam jeszcze co? Jeszcze za to zabrali drogi.
Nic nie dali. Tak. Albo inaczej, nie dali nic, tak? No wprost. W sensie, mówiąc oczywiście żartobliwie, ale, ale, ale zmierzając w stronę już takich konkretów i stwierdzeń rzeczywistych, no liczby jasno wskazują, że w tym momencie gmina Marki jest kontrybutorem, tak? Wpłaca jakieś określone pieniądze do wspólnoty o charakterze powiatowym, a żadnych świadczeń stamtąd w wymiarze finansowym no jakoś ani widu, ani słychu.
Wcześniej raczej w opinii mieszkańców brakowało i brakuje jakiejś komunikacji do, do, do urzędów powiatowych.
Chce pan, rozumiem, że chce pan, żeby, żebyśmy mieli autobus do Wołomina?
No jeżeli część spraw jesteśmy zmuszeni załatwiać w Wołominie, jesteśmy trzecimi płacącymi, to może ten Wołomin zorganizowałby możliwość, żeby ci trzeci płacący mogli tam swobodnie i dobrze, wygodnie dojechać.
Ja myślę, że są jakieś ciekawsze wydatki. Może jakąś szkołę by nam wybudowali na przykład.
No starają się.
A, no to może most, <laughs> może, może drugi most na rzece Długiej. A nie, przepraszam, a to nie, to już, to już Dyrekcja Generalna Dróg Krajowych i Autostrad buduje nam, przepraszam, S osiem. No to radni powiatowi może na jakiejś niech najmniejszej rzeczce wybudują nam. Jakąś kładkę chociaż może niech nam sfinansują.
No, myślę, że jak zajęliby się kilkoma istotnymi drogami, po których jeżdżą nie tylko mieszkańcy Marek, ale również y, mieszkańcy okolicznych y, powiatów, tym bardziej, że właśnie tej S osiem jeszcze nie ma.
Widział pan jakiegoś zabłąkanego mieszkańca Wołomina w Markach? Bo ja nigdy.
No myślę, że wszyscy mamy W W L, więc nie rozstrzygałbym, bo myślę, że jednak są.
No, no dobrze, no dobrze, nie będę tutaj kontynuował tematu, bo jak, jak pan widzi, mam zupełnie zdanie o, odmienne od, od pana.
Ale nie mówimy tylko i wyłącznie o Wołominie, mówimy o całym powiecie, tak?
No, no tak, zgadzam się z panem, chociaż tak jak mówię, ja tutaj twardo obstaję przy swoim, niech nam chociaż jakąś kładeczkę wybudują za te powiatowe pieniądze. Będę się upierał przy tym, że lepiej, żeby trafiły do, do Marek, niż trafiają do innych gmin.
No, powinno być tego zdecydowanie więcej, z tym się zgadzam. W rzeczywistości no, trzeba sobie zdać sprawę znów, tu jest mechanizm pod tytułem demokracja. Radnych w powiecie jest bodajże dwudziestu siedmiu, dwudziestu dziewięciu, naszych jest trzech, tak?
Dziewięciu chyba, dwudziestu dziewięciu. No ale panie Piotrze, a jak w takim razie, a jak w takim razie to co?
Więc zaraz, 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 zaraz.
Sądzi pan, że tu jakieś, nie wiem, frakcje, koalicje, że na Wołomin najwięcej?
Otóż to, otóż to, otóż to. Otóż w rzeczywistości tak naprawdę tam trzeba zacząć uprawiać aktywną politykę.
Ale z tego, co pamiętam, przewodniczącym Rady Powiatu Wołomińskiego jest mieszkaniec radny z Marek. Pomimo niekorzystnej sytuacji po wyborach, jednak objął mandat przewodniczącego, czyli jakąś zdolność koalicyjną potrafi tworzyć, panie Piotrze. Może niepotrzebnie pan nie wierzy w naszych radnych?
Nie, to ja nie powiedziałem, że nie wierzę w radnych. Ja powiedziałem, że samych radnych jest za mało, żeby arytmetycznie mieć jakąś siłę sprawczą. Że wymagana jest aktywna polityka i współpraca między innymi radnymi.
A to co, sądzi pan, że nasi radni nie są zdolni do, do takiej aktywnej polityki, współpracy z, po, z pozostałymi radnymi?
Znaczy tak, fakty mówią same za siebie, że do tej pory albo nie byli zdolni, albo nie byli tym zainteresowani.
Bo to jest obraz historii.
Tak. Panie Piotrze, no to zapytam w takim razie przewrotnie. No to kto, panie Piotrze, kto, jak nie nasi radni powiatowi mogą to, to zmienić? No przecież nie pan, ani nie ja.
No mamy, myślę, że ta kadencja daje niebywałą szansę, ponieważ przewodniczącym Rady Powiatu jest nie kto inny, jak były burmistrz miasta Marki, który zapewne najlepiej wie, jak można wesprzeć i wspomóc miasto i mieszkańców, właśnie jak powiat może to zrobić.
I panie Piotrze, i tego się trzymajmy, życzmy e, panu Werczyńskiemu e, dużo sił, wytrwałości, by byśmy przeskoczyli przynajmniej o jedno miejsce do, do przodu i nie byli na, na końcu tej tabeli, w której pieniądze z, gmi- z powiatu wołomińskiego trwa, trafiają do, do gminy Marki.
Tak patrzę na różnicę między liczbami ostatnie, przedostatnie, przedprzedostatnie. Jakbym tak poprawił to, żeby tak jedno na rok, to będzie dobrze.
O, i tego się trzymajmy. Dziękuję bardzo. Panie Piotrze, przejdźmy teraz do drugiego pytania, do drugiego. Panie Piotrze, przejdźmy teraz do drugiego.
Do Rady Powiatu jest nawet przewodniczącą, przewodniczącym Rady Powiatu jest osoba z miasta Marki. Słabo to wyszło. Chyba lepiej ty to powiedz. Tym
Zły był ten komentarz za ten, że potrafi pan czytać, to już no, bo to, to już było chamskie.
No to tak.
To wycinamy to, wycinamy to.
Tak sobie pomyślałem, ale...
To inaczej skomentuję, czyli nie tylko